Cześć, nazywam się Kamil Żyła i omówię zadanie tajemnicze liczby. W tym zadaniu wczytujemy na początku liczbę całkowitą t, która jest nie większa niż sto tysięcy. Jest to liczba naszych przypadków testowych. Każdy przypadek składa się z dwóch liczb x i y, które są z przedziału od jednego do miliarda. No i mamy powiedziane, że dany jest taki układ równań, gdzie N W D A B plus N W W A B to jest x, no i iloczyn N W D i N W W to jest y. Naszym zadaniem jest znaleźć taką parę liczb A B, które, która spełnia to równanie, jest najmniejsza leksykograficznie. To znaczy, jeżeli znajdziemy wiele rozwiązań, no to po pierwsze minimalizujemy tą drugą wartość, a gdyby były jeszcze jakieś rozwiązania, no to minimalizujemy tą wartość b. No i zacznijmy od tego, że przepiszemy sobie nasz układ równań jeszcze raz, przy czym dla skrócenia zapisu jako d oznaczymy N W D naszych liczb. No i skorzystamy z faktu takiego, że N W W liczb to jest ich iloczyn przez N W D. No więc jeżeli zastosujemy te dwie rzeczy, no to nasz układ równań wygląda w ten sposób. Zauważamy sobie, że z drugiego równania od razu skraca nam się to d z tym, no i otrzymujemy, że iloczyn a i b to jest po prostu y. Możemy teraz wstawić ten y do pierwszego równania w to miejsce i dostaniemy takie równanie. Mnożymy stronami przez d i przenosimy xd na drugą stronę. Dostajemy coś takiego. X, y są dane, d to jest nasza niewiadoma. Mamy równanie kwadratowe, które potrafimy rozwiązać, licząc deltę. W tym przypadku współczynnik b to jest x, a to jest jeden, c to jest y, więc delta jest równa x kwadrat minus y. No i teraz rozwiązania mamy, jak to zwykle w równaniu kwadratowym dwa. Mamy x i plus bądź minus pierwiastek z delty, to wszystko dzielone przez dwa. Dobra, mamy coś takiego policzone. Te dwie rzeczy pozwolą nam już udzielić odpowiedzi na zadanie. Zastanówmy się, jak ona będzie wyglądać. Jak małe mogą być A i B? Na pewno nie mogą być mniejsze niż nasze D, które dopiero co policzyliśmy, dlatego że D jest największym wspólnym dzielnikiem liczb A i B. Więc zarówno A, jak i B dzieli, no czyli te liczby muszą być co najmniej takie. Ale z drugiej strony spróbujmy sobie wziąć w takim razie A równe dokładnie D. No lepiej się na pewno nie da ze względu na ten warunek. Czy jesteśmy w stanie teraz dopasować B, żeby było dobrze? No oczywiście, bo B to jest przecież to samo co A B przez A. No i teraz A B, no to na wejściu mamy przecież podane, policzyliśmy, że to jest Y, natomiast A przed chwilą wzięliśmy, że to jest D. No więc za B bierzemy coś takiego, no i to D, które nam się tutaj pojawia, to jest ten największy wspólny dzielnik, który wyprowadziliśmy tutaj z równania kwadratowego. No i pytanie, czy tutaj wziąć plus czy minus przy naszej delcie? Oczywiście bierzemy minus, dlatego że D to jest nasze A. Chcemy, żeby A było jak najmniejsze, bo szukamy najmniejszej leksykograficznie pary, no to oczywiście mniejszą liczbę dostaniemy, jeżeli weźmiemy tutaj minus zamiast plusa.
No to z tych trzech wzorów korzystamy i udzielamy odpowiedzi na przypadek testowy. Odpowiadamy na wszystkie przypadki testowe i dostajemy sto punktów. Dziękuję.